Miejski Zarząd Zieleni i Gospodarki Komunalnej przedstawia film pod tytułem Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Żabie Doły. To nie jest Pojezierze Mazurskie, choć wiele mogłoby na to wskazywać. To samo centrum aglomeracji śląskiej. Fragment jednego z najstarszych miast w Polsce. Żabie Doły w Bytomiu to wyjątkowe miejsce, wyjątkowe i zyskujące nowy blask. Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Żabie Doły położony jest na granicy miast, wspomnianego już Bytomia oraz Chorzowa. Miano zespołu przyrodniczo-krajobrazowego uzyskał ten teren w 1997 roku. Wówczas uchwałą Rady Miejskiej w Bytomiu postanowiono zrewitalizować teren, zajmujący powierzchnię ponad 226 hektarów, na który składają się nieużytki, stawy i grunty rolne. Miejsce to jest siedliskiem wielu gatunków roślin i zwierząt, głównie jako miejsce gniazdowania ptaków wodno-błotnych. W wyniku badań ornitolodzy oznaczyli tutaj 129 gatunków ptaków, w tym 76 gatunków ptaków lęgowych, z czego 17 z nich określono mianem nielicznych dla Górnego Śląska. Z występujących tu ptaków najbardziej interesujące jest duże zagęszczenie populacji lęgowej bączka, ptaka z rodziny czaplowatych, zagrożonego wyginięciem w regionie. Oprócz bączka występują tu również bażant, błotniak stawowy, cyraneczka, dzięcioł duży, perkos dwuczuby, perkos rdzawoszyi i perkos zausznik, pliszka siwa i pliszka żółta, sowa uszata. Interesujący wydaje się być fakt, że gatunki lęgowe występujące w Żabich Dołach stanowią około 30% wszystkich gatunków ptaków lęgowych w Polsce. Żabie Doły to także duża różnorodność ssaków. Występują tu ryjówka aksamitna, badylarka, karczownik ziemnowodny, piżmak, lis rudy, łasica, kuna domowa i kuna leśna, tchórz zwyczajny. Poprzemysłowy krajobraz Żabich Dołów powstał w wyniku eksploatacji górniczej rud cynkowo-ołowiowych oraz osiadania terenu w wyniku wydobycia węgla kamiennego przez kopalnię Barbara w Chorzowie. Przed zakończonym we wrześniu 2018 roku procesem rewitalizacji miejsce to, choć interesujące przyrodniczo, nie przyciągało zbyt wielu mieszkańców. Istniejące drogi, trakty oraz ścieżki nie tworzyły spójnej całości, a nierówności terenu nie pozwalały na spokojny spacer.
Wpisanie tego miejsca w gminny program rewitalizacji Bytom 2020+ ma być szansą na stworzenie miejsca przede wszystkim przyjaznego mieszkańcom. To jednak efekt dodany. Jak przeczytać możemy w założeniach projektowych, na podobszarze konieczne są działania mające na celu zachowanie bioróżnorodności, w tym oczyszczeniu linii brzegowej zbiorników wodnych wraz z uzupełnieniem roślinności nadwodnej stanowiącej siedliska dla ptaków wodno-błotnych oraz uporządkowanie terenu wraz z usunięciem zalegających miejscowo odpadów, posadzeniu nowych drzew i krzewów. Działania, jakie prowadzone były w tym miejscu, musiały być ściśle określone i zaplanowane. Musiały one nie tylko wspomóc zachowanie bioróżnorodności flory i fauny. Działania proekologiczne muszą być ściśle związane z działaniami wspierającymi ruch turystyczny i edukacyjny. Taki bowiem był zamysł procesów rewitalizacji. Zapisy projektu zakładały przede wszystkim szeroko pojętą ochronę lokalnych walorów przyrodniczych. Zaprojektowano wzbogacenie siedlisk poprzez ograniczenie i kontrolę rozwoju obcych gatunków inwazyjnych, ograniczenie działalności rolniczej oraz ograniczenie procesu wzmacniania wód w pierwiastki odżywcze, tzw. eutrofizacji. Procesy rewitalizacyjne pomogły stworzyć niespotykane dotąd rozwiązania, które w konsekwencji wpływają na wzbogacenie różnorodności gatunków płazów. Stworzone zostały specjalne sadzawki do rozwoju z dala od zarybionych zbiorników wodnych. Budki dla ptaków oraz nietoperzy, wyspy przeznaczone na gniazdowanie ptaków wodnych. Nasadzona w tym miejscu roślinność została tak dobrana, by wspomóc rozwój ptaków oraz płazów. Wzięto także pod uwagę działania prowadzone po zakończeniu prac rewitalizacyjnych. Dzięki harmonogramom koszenia naturalnie dba się o niezasiedlanie łąk przez obce gatunki inwazyjne. Prócz drzew, które pozostaną w tym miejscu, pojawiły się nowe, odpowiednio dobrane do planu ekologicznego. Wśród nich olsza czarna, jesion wyniosły, wierzba krucha, bez czarny, jarzębina oraz lipa drobnolistna. Na etapie prac projektowych dokładnie określono, jaką rolę pełnić mają wybrane drzewa, stąd żadne nie znalazło się tu przypadkowo. Sadzawki wypełniono oczeretem jezionnym, tatarakiem zwyczajnym, pałką wąskolistną. Wszystkie prace wykonywane były z poszanowaniem okresu lęgowego ptaków oraz rozrodu ssaków i płazów. Z drugiej strony zadbano także o przywrócenie tego miejsca mieszkańcom. Opracowano specjalne ścieżki edukacyjne, wyposażone w tablice informacyjne. Te dotyczą m.in. historii Żabich Dołów, jej charakterystyki, fauny i flory tego miejsca. Ogółem na terenie zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Żabie Doły znajduje się 40 tablic edukacyjnych. Te ulokowane są na szlakach edukacyjnych.
Wychodząc naprzeciw współczesności, stworzona została także aplikacja na smartfony. Aplikacja ponadto wyposażona jest w Żabiopedię, specjalną encyklopedię zawierającą informacje na temat zespołu. Twórcy zmian przewidzieli także stworzenie możliwości wspólnych zabaw terenowych, przy prowadzeniu których pomoże aplikacja na smartfony. Stworzona infrastruktura ma na celu ułatwić poznawanie przyrody w sposób nieinwazyjny dla fauny i flory. Dlatego ograniczono ruch pojazdów, nie tylko samochodów. Rowerzyści, którzy nie zawsze zainteresowani są kwestiami przyrody, wyznaczone mają ścieżki nieprzeszkadzające obserwatorom przyrody. Produkcja Open Group www.opengroup.com.pl.